Bardzo proszę Komisję Wyborczą o ogłoszenie wyniku wyborów.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na sesji Rady Miejskiej w Warce w dniu 14 grudnia 2010 roku w składzie: Rzeźnik Aldona, Sasin-Kutyna Urszula, Orlik Urszula, Marszałek Arkadiusz. Stwierdza to, co następuje. Na ogólną liczbę 15 radnych na sesji według listy obecności jest 15 radnych. Głosowało 15 radnych. Głosów kart ważnych oddano 15, nieważnych nie oddano. Zgłoszeni kandydaci na wiceprzewodniczącego Rady otrzymali następującą ilość głosów. Batte Witold głosów za 7, Wiadrowski Paweł głosów za 8. Komisja skrutacyjna stwierdza, że najwięcej głosów ważnych oddanych otrzymał pan Wiadrowski Paweł.
Dziękuję Państwu bardzo.
Ja chciałam się spytać, gdzie jest pan mecenas? Pan mecenas tak sobie może wychodzić?
No widocznie może.
No nie wiem, dlatego że nie, pan mecenas musi się opowiedzieć.
My nie mamy władzy nad panem Nie mamy władzy nad panem mecenasem.
Jak?
Panie Przewodniczący, w tej chwili jest pan najważniejszą osobą w gminie.
Nie, ale to jest bardzo ważne.
Bardzo, bardzo, bardzo proszę Pawła Wiadernego.
Znaleźć pana mecenasa, bo nie wiemy, jakie kroki pan mecenas podejmie. Czy po prostu uważa, że nasze wybory tutaj przewodniczącego, wiceprzewodniczącego są ważne, czy też unieważni, bo jeżeli powie, że unieważni, to będziemy proponuję reasumpcję wniosku.
Nie.
Bardzo proszę Pawła Wiadernego. Serdecznie gratuluję. Może